Spędziłem dwadzieścia cztery godziny jako członek FAMILLIES, a w dzisiejszym odcinku będę musiał wykonywać różne polecenia od swojego O G, żeby awansować w systemie całego gangu. A z coraz to większym respektem, jaki będę zyskiwał, będę dostawał nowe bronie, nowe auta oraz większe możliwości. Ale zasada jest jedna, jeżeli zostanie złapany bądź zabity, odcinek momentalnie się kończy. Więc czy mi się uda? Oglądaj, aby się przekonać. No i siemano, Dzik z tej strony, a ja dzisiaj jako FAMILLIES zaczynam od razu sub, łapa w górę i bez zbędnego pierdzielenia. Zobaczcie, ile tam jest chłopa, zobaczcie, co my dzisiaj robimy. To robimy tą serię, bo kiedyś wam się ona bardzo podobała i też dużo osób pisało. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Szukamy gościa, który nas tutaj chciał, widzowie, w swoje szeregi. Siemano, słyszałem, że chciałeś ze mną gadać.
Jo, to, to ty, słuchaj, e, chciałeś do nas dołączyć, tak?
Chciałem coś popracować, coś zarobić.
Jasne, chodź na bok.
No i widzowie, będziemy dostać pierwsze zlecenia w dzisiejszym odcinku, a co za tym idzie, będziemy progresować. Aktualnie nie mamy nic, mamy zero, mamy, no jesteśmy biedakami.
Słuchaj, ostatnio władze miasta zamalowały parę naszych sprayów, graffiti. Popraw naszą robotę, a kopsnę ci jakąś sumkę.
No i widzowie, pierwsze co musimy zrobić. Gdzie muszę to, gdzie muszę to zrobić? Hmm?
E, no tam na dzielnicy Ballasów.
Okej, widzowie, czyli pierwsza groźna rzecz. Ej, a mam jakieś auto? Mogę wziąć jakąś furę, żeby dojechać tam?
Zaraz ci jakiegoś złoma chłopacy przywiozą.
Dobra, okej, widzowie. Zaraz będziemy pewnie oczekiwać na jakąś furę.
Chodź, dam ci furę.
Co mówisz?
Dam ci furę, chodź.
Okej.
Tu przed nami na lewo.
Przed nami na lewo, o co, o ten motor chodzi?
Nie, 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 tu.
Oj, widzowie, chodzi o tą furę, ale dostaliśmy gówno.
Kluczyki są w środku. Tak, kluczyki są w środku.
Ta, dzięki wielkie. Dobra, pojadę. Ładny był ładny przeciąg w tym aucie. Ha, widzowie, ale gówno dostaliśmy od nich. Co to za w ogóle shit jest? Zobaczcie, ile tutaj aut, całe to osiedle tętni życiem. A teraz będziemy musieli pojechać na osiedle Ballasów i porobić tam trochę graffiti. No zobaczmy. Ja pierdzielę, ile oni tam fur mają. Ej, bo jak ja się tu wpierdzielę, mogę mieć lipę. Dobra, musimy zrobić trzy graffiti. Zróbmy sobie taki cel. Okej, widzowie, pierwsze. Hop, hop i dajemy takie wielkie. Patrzcie to. Będziemy malować. No skrypt na graffiti to już znacie takie rzeczy, wiecie co ja wam będę przedstawiał. Ale zobaczycie, jak to będzie zarąbiście wyglądać. Patrzcie to. Okej, na razie tutaj nikt nie idzie. Już jeden wrzucony. Tag. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, widzowie. Na tym sklepie też będzie trzeba zrobić. Jakiś gość, widzowie! Jakiś gość, widzowie, do nas z klamą wyleciał. O cholera, zaczyna mnie gonić. Co jest grane? A może zobaczył kolor auta? Dobra, ale patrzcie teraz to. Tej akcji nikt się nie spodziewa. Tutaj, na, na garażu. Patrzcie to, będę mógł mieć przerąbane za to, ale wali. Sprayujemy cały garaż. Normalnie. Zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, elegancko. Jeszcze jeden gdzieś. To jest ten typ, spierdzielam. Widzowie, on do mnie celuje, wali do mnie. Kolejne auto jakieś jedzie. O cholera, mam przerąbane chyba, mam przerąbane definitywnie. Jadą za mną widzowie. Okej, muszę zdupcać jakoś, chyba dostałem kulę. Tak, walą do mnie, ja pierdzielę, co to jest za dzikie gówno. Strzela do mnie. Kapnęli się widzowie, że im zamazuje to. Nie no, misja skończona, no dwa graffiti to i tak dobrze, w samym centrum. Gonią mnie, co za skurczybyki. I walą do mnie.
O! Cholera, walnąłem w gościa jeszcze. Nie, widzowie, drugie auto się tu pojawiło. Przebili mi mojego gruza. Dobra, widzowie, musimy jakoś zdupcyć. Nie wiem, może, może coś tutaj, widzowie, na mini. Odpuścili mnie? No, chyba tak, o, chyba mi odpuścili. Ale prawie dostałem w pierdziel. Wow, było blisko. Ale jak się rzucili na nas, to było porąbane. Idziemy oddać, idziemy powiedzieć O G, że udało się to zrobić. Patrzcie, jakie parkowanie. E, gdzie są G?
Na dole, na dole.
Yo, y, zrobiłem tą misję, ale strzelali do mnie, strzelali.
No jak?
Moja fura już w ogóle nie, nie funkcjonuje, nie ma opon. Dwa tagi zostawiłem.
A jest, jest cały, nie dostałeś żadnym strapem?
Tak, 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 jest okej.
W porządku. No a w takim razie masz tutaj pliczek i... W takim razie masz tutaj pliczek. Ja dzisiaj jesteś baby banger. Wyjdź do domu i przebierz się w nowe ciuchy i kluczyki będziesz miał na stole.
Uuu, widzowie, jakaś nowa ranga. Przebierz się w nowe ciuchy i kluczyki będziesz miał na stole. A widzowie, jak dobrze wiecie w tej serii, z takiej postaci będziemy takim ziomkiem. No, widzowie, tu już lepszy trochę progresik. Ale dobra, zobaczmy, co dostaliśmy. Widzowie, zobaczcie, jak wygląda cały nasz setup broni. Gloczek automatyczny, tutaj mikro, mamy Maka dziesięć i jeszcze mołotowy, to jest porąbane. Słuchaj, jak jest następna, na, następna robota? Ha?
E, słuchaj, e, pojedziesz na przetarg narkotyków.
Okej, okej. Co będę musiał zrobić?
E, dogadać się z chłopakami i prowadzić jak najwięcej towaru.
Okej, ale to kupujemy od nich, czy my sprzedajemy?
Za jak najmniej. E, my kupujemy, kupujemy.
Dobra, dobra, dobra. I tam mogę pieniądze na ten temat?
Jasne, jasne, czekaj. Wiedziałem.
Okej, widzowie, dostajemy jakieś pieniądze na temat.
Masz. Weź jakiegoś chłopaka sobie tutaj od nas.
Dobra, mam, mam wziąć jakiegoś ziomka. Siemano, jedziesz ze mną na, na wymianę jakąś?
No, siemano, mogę jechać.
No dobra, widzowie, bierzemy jakiegoś ziomeczka, ale jakie kluczyki? Do czego dostałem kluczyki? Teraz pytanie chyba do tej fury. To też jakiś gruchot, widzowie. Tak, sprawdzę. Tak, do tego dostałem klucze, ale gówno. No ale jakoś trzeba zacząć.
Że tym, hefa, hefa pojedziemy.
Ta, musimy jechać tym, a gdzie jest to miejsce? Ha?
Eee, tutaj musisz jechać na te...
Zaznacz mi to na lokalizację, jakbyś mógł. Na pewno dostałeś jakieś więcej info ode mnie. Widzowie, już powoli rozwaliłem swoją furę, zarysowałem. No trochę lipnie, ale jedziemy, ty, w miarę ona, ona chce jechać. Dostaliśmy około trzydziestu koła na deala, więc musimy uważać naprawdę z tym wszystkim.
Eee, tu są te, wiesz gdzie to jest?
No, no właśnie nie wiem, no.
Eee, przed Wagosami te alejki.
Tam, tam byliśmy umówieni na tych uliczkach?
Tak, tak, tak.
Okej, widzowie, dobra. Zobaczmy, czy są tu goście. To jest...
Eee, w lewo tam, w lewo tam, za nami.
Okej, okej, widziałeś tam? Stoją?
Poprzednio, poprzednio. Jedź, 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 prosto.
Patrzcie, rzeczywiście jest jakaś fura chyba. Tak, tak, jest tam coś, widzowie.
Masz gnata?
No mama, ale co, co ty chcesz?
Yo, yo, what up?
Ja siemanko, z wami się umawialiśmy?
Yo, tak,
Ta, ale ta, scho schowaj tą broń,
What's up z nimi?
Yo, yo, yo.
stary. Jest totalny, totalny luz, pieniądze mamy.
No nie no, wiesz, każdy bezpieczny musi być, no wiesz o co chodzi, to jest te, ten temat, te kałachy i tak dalej.
Chodźcie pod krzaka, pod krzaka.
Troszkę.
Ile macie na sprzedaż?
Yo, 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 wiadomo.
My na sprzedaż?
No?
Ale nie tak głośno.
Co ty gadasz, przecież my sprzedajemy, co ty gadasz?
Aha. Tak?
Dobra.
Co jest, widzowie, tu oni chyba nas chcą zrobić balona.
A.
Eee, a, a co macie na, co macie, co macie ze sobą dzisiaj?
Ustalaliśmy. Ty, ale ja teraz mówię, ej.
Nie ty mówisz, tylko my mówimy.
Co, ale co macie ze sobą dzisiaj?
No koks. Dużo koksu.
Co macie na sprzedaż?
Koks.
Spoko towar biały, wiesz o co chodzi, joro.
No.
Widzowie wpierw mówili, że mają kałachy na sprzedaż. Ja to chyba pierdzielę. Ta, a co z tymi kałachami, co mówiłeś na początku?
Nie.
No to są też, też mamy.
No, to sam też, no macie hajs?
Do wyboru do koloru, nie?
Wiesz co, gościu, śmierdzisz mi, śmierdzisz mi! Ja pierdzielę! Rozstrzeliwujemy dwóch! Trzech!
Czterech! O cholera, nasz dostał! Stary! Stary, trzymasz się? Stary! Stary! Oddychasz? Ja pierdzielę, widzowie, dostał. Pierdzielę, zabieram tą furę, w ogóle zobaczymy, co w niej będzie. Ale tu się odwaliło! Ale gość był jakiś lewy, bo my dostaliśmy kasę na kupienie tematu, a gość tam wyskakuje z tym, że ma kałachy i w ogóle wszystko. Zaraz zobaczymy, co on tam ma. Idziemy z tym od razu na osiedle nasze. Ja pierdzielę, ale to wyglądało porąbanie. Straciliśmy jedną ziomka naszego. Trochę lipa, nawet ostra lipa, bym powiedział. Dobra, widzowie, dojeżdżam i zobaczcie, jak wygląda ten bagażnik. Dostałem tutaj furę. Szefie, szefie, gdzie jest szef? Od, o, odwaliło się!
Tak, i jak, jak przyszedł?
Nasz, nasz dostał, oberwał, nie żyje, ale jest jakaś furgonetka z tematem.
Jak dostał? Przecież to ten kontakt był od niego.
Co?
To był jego kontakt podobno.
Wpierw powiedzieli, że są z kałachami, a potem, że z tematem, więc coś mi śmierdło i wyciągnąłem broń.
Cholera, taki dobry chłopak z niego był.
Ta, ale zobaczmy, co jest w furgonetce.
Ale nic nie ma w środku!
Jak nic nie ma w środku.
Nic nie ma, bo chcieli nas oszukać.
A kasę im dałeś czy nie?
Nie, pewnie, że nie. Trzymaj kasę.
Dobrze, trzymaj sobie ją, ale szkoda młodego.
Okej, widzowie, czyli totalnie nic nie było. To w takim razie, co jest następne do roboty?
No nic, w takim razie e, pójdź tutaj do sklepu na Forum Drive i weź ściągnij tam. Zaproponuj ochronę, jakieś pieniądze tego ściągnij.
Okej. Mogę dosta- mogę dostać jakąś kolejną furę, niestety swoją zostawiłem na tamtej akcji.
Jasne, jasne. Wszystko, wszystko jest twoje teraz. Nowe.
To w takim razie które?
Ja potem przyjdę.
Dobra, to weź tego suwa, kluczyki w środku.
Okej, dzięki.
Ej, gościu!
O, widzowie? Sorry, to jest mój wóz od teraz.
Dobra, dobra, tylko uważaj, bo się spali.
Ta, ha, widzowie, jedziemy! Co jest grane? Mamy ściągnąć haracz ze sklepu, tutaj z naszej ulicy. Czyli zakładam, że chodzi o ten sklep. Miejmy nadzieję, że będzie chodziło o ten sklep, bo jak ściągniemy ze złego, no to trochę lipa. Ale jest tutaj on, zobaczcie, na rogu ulicy. Zaparkujemy sobie tutaj, elegancko. No i co no, chyba będziemy chcieli pokojowo odebrać pieniądze dla naszego O G. Patrzcie, jest tutaj ktoś? Jest ziomek jeden. Dobry, dobry.
Dobry, dobry.
Ja po to co zawsze.
No to, to zawsze, no to. Ja jestem pierwszy raz, pierwszy dzień.
Ta, ja też jestem pierwszy dzień, więc chodzi mi o to, że musisz mi, gościu, wypłacić kasę.
Szefie nic nie...
Za to, żeby ci tego sklepu nikt nie zdewastował.
Dobry.
Kumasz? Co jest, widzowie, gość w kamizelce tu wszedł.
Yy, już, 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 już.
Ta, wyskakuj z pieniędzy.
Już, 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 już.
Ty weź, wy, wypieprzaj stąd, gościu, albo stawaj tam pod siano, a? Nie interesuj. Co jest, co jest, widzowie, gość z klamką? Ja pierdzielę.
O!
Pierdzielony, a? Chcesz zgrywać bohatera? Wyskakuj z pieniędzy.
Dobra, dobra, chodź, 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 chodź tutaj, chodź tutaj. O.
Pieprz się, sam to wezmę. Widzowie, co tu się dzieje? To się przeszło, przerodziło się do napadu. Ale nie zabiję go. Cholera, tam jakaś kobieta jest. O, widzowie, jakieś fury tu przyjechały. Co jest grane? Trafiliśmy na moment drive-by'a. Co jest? Ale gangsta shit. Ej, ej, żyjesz, żyjesz, kobito! Halo, patrzcie, widzowie, roz, rozstrzelali tą kobiecinę, która tu weszła do sklepu. Dobra, ja zabieram siano i uciekam stąd. Jakieś czarne fury. Jakiś randomowy gość, okej. Ja pierdzielę, prawie uniknąłem śmierci. W sensie uniknąłem śmierci. Aby była lipa, jakbyśmy padli. Teraz musimy powrócić na ośkę i powiedzieć o tym wszystkim. Yo, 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 yo. Gdzie jest szef, gdzie jest szef, gdzie jest szef, gdzie jest szef?
No.
Widzowie, gdzie on jest? Musimy go znaleźć tutaj.
Spokojnie, jest w bloku w środku.
W bloku jest, w bloku, patrzcie. Ej, o, o, stanęło się źle, stanęło się źle, drive-by jakiś.
Jak, jak poszło? Jak się stanęło źle?
Pierdzielony drive-by, e, gość, który miał wisieć haracz, nie chciał oddać haraczu, dostał w głowę z kolby, ale e, strzelanina, strzelanina na całą...
Cholera, ty wiesz, jak to może na nas wpłynąć?
Ale no, postrzeli, postrzeli jakąś randomową kobietę.
Zaraz gang unit może tu wpaść do nas.
To co teraz?
Musimy...
Ale haracz mam, haracz mam, dziesięć tysięcy.
Muszę umyć ręce. Dobrze, dobrze, tylko muszę uruchomić parę kontaktów, żeby zaciąć ślady.
Okej, widzowie, zobaczymy, co teraz będzie się działo.
Jak ci tak poszło, to od dzisiaj jesteś bangerem?
Mam furę dla kogoś, dla ciebie, szefie.
No to to akurat furę podajemy, podaruję.
Co?
A.
Czy co, w takim razie za tą robotę pnę się wyżej, tak?
Tak, tak, możesz się od razu iść przebrać,
O,
Okej, okej, widzowie,
wziąć arsenałowe i...
do fury.
dobra, zobaczmy, jak będziemy wyglądać. Patrzcie co, jak ja w ogóle wyglądam. Teraz ja wyglądam jak jakiś menel trochę. Ale zobaczcie, jak zmienił się nasz arsenał broni. Mamy Draco, mamy Maka, mamy pompę nawet. No i mołotowy, po co mi te mołotowy są, pewnie zapytacie. A może teraz się to okaże. Dobra, która to jest moja fura?
Słuchaj, furę masz ze mną.
Ta, tutaj.
Co to jest za bolid? Ten bolid?
Zgadza się.
Kurczę, widzowie, po co to? A jaka jest kolejna robota, a?
No i dobra, słuchaj, musisz pojechać na Roxwood, tam w lesie podobno funkcjonuje jakaś plantacja, zamieszczego, no trzeba to w skrócie zniszczyć.
Okej, oni będą wiedzieli, że my tam będziemy, czy od razu jakoś, wiesz, strugamy pozory?
Nie ma opcji, nie ma opcji, nie powinni wiedzieć, nie o niczym.
Okej, a mogę kilku ludzi ze sobą?
Jasne, oczywiście, bierz kogo chcesz.
To niech dwóch, dwóch chłopaków potrzebuję jeszcze, niech wsiądą w reble i jadą za nami. Okej, widzowie, dobra, pojedziemy tam po prostu w cztery osoby.
Dobra.
Dobra, jadą chyba chłopaki za nami, no ale dali, daliście mi taką porąbaną furę.
Tak, tak, tak.
Ja pierdzielę, widzowie, zobaczcie, jak mój wóz już wygląda, to jest jakaś Honda pierdzielona.
Się powinieneś cieszyć, a nie. Bo ja tutaj...
Patrzcie, jakie w ogóle wozy jadą, ale dobra, Roxwood musimy uderzyć, więc jedźmy tam jak najszybciej. Okej, widzowie, zobaczcie, że podjeżdżamy już właśnie do miejsca na Roxwood i osiemnasta ponad godzina. Trochę nam się zeszło z całym tym dniem, ale zobaczcie, jak też progresujemy. To jest gdzieś w tych okolicach. Jadą za mną chłopaki, przestawili się na dwa auta jednak, więc no zarąbiście. Ale gdzieś tutaj w tej okolicy to jest. Tylko czy my to znajdziemy? Oj, chyba tam gdzieś bardziej u góry. Tak, myślę, że jak ma być to gdzieś plantacja, to ona musi być też trochę ukryta. Zobaczcie to, podjedziemy sobie tędy, obczaimy tą stronę. To jest jakiś domek. Ej, to tutaj!
Nie wiem, czy my tutaj tym autem jedziemy.
To tutaj, to tutaj, to, to przesiądziemy się do rebli, co? To zostawimy na ucieczkę, w razie czego. Słuchaj, kierowca! Wsiadam do ciebie. Poczekaj. Tam są te auta, co robimy? Wjeżdżamy na głośno?
Gdzie wjeżdżamy?
To spalić mamy.
Mamy to spalić, no ale dobra, tam są auta, tam są jacyś ludzie.
W razie co mam gaśnicę.
No wsiadaj, a nie stoisz się modlisz.
Dobra, czyli gdzie podjeżdżać?
Podjeżdżaj <clears throat> za tą szopę drewnianą.
Jak będą ludzie, to można zawsze pogadać.
Tą najbliżej, ta?
Tak, tak, tak. Może, może zdążymy coś pogadać, może nie, nie wiadomo. No le lepiej wiesz, przygotować się. Może pogadajmy właśnie wpierw, co? Czekaj, właśnie widziałem gościa z bronią, cholera, wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj!
Łute, te auta mają płyty pancerne.
Dobra, Banger, nie panikuj.
Są poinformowani, są poinformowani! Ja pierdzielę, ale gość wybiegł na mnie! Rozstrzelany, dobra. Cholera, co tutaj się dzieje? Ile tu jest fur, ile tu jest ludzi? Gdzie my się wpierdzieliliśmy? To nie jest możliwe! Ktoś za mną walił? Mam nadzieję, że naszych nie wystrzeliwują za bardzo. Ktoś, ktoś za G-klasą? Nie, to nasz. Tam! Cholera, widzowie, co tutaj się dzieje? Nasz dostał! Baba jakaś chyba! Mamy ją! Tutaj jest ktoś, tutaj.
Ja pierdzielę, ładujemy do gościa! Cholera, ten Draco mój jest tak okropny! Czekajcie. Ja pierdzielę, swojego postrzeliłem! Nie, nie, nie! Ale jestem parówą! Jeszcze kolejny! Dostał. Wstawaj, wstawaj, stary, wstawaj, wstawaj, proszę cię! Proszę cię! Damy radę go odratować jakoś, czy nie? Słyszysz mnie? Ej, słyszysz mnie? Nie, nie ma opcji, widzowie, on jest dętka. Muszę to spalić samemu. Ja pierdzielę, ale jestem fajtłapą. Dobra, palimy to w piz... w pierdziel. Dobra, widzowie, niech się to wszystko pali, cholera! O, a ja muszę zdupcać, muszę zdupcać. Cholera, cholera, nie, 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 szybko do auta. Ale zrobiłem tutaj zamieszania, ile policjantów w ogóle tutaj jedzie. Ej, chyba wszyscy, których miałem ze sobą, nie przeżyli, to jest najgorsze. Patrzcie to, ile tu jest w ogóle aut. Dobra, szybko zmieniam się w swoje auto do ucieczki. Dobra, uciekam. Dobra, widzowie, zobacz, o nie. Więcej radiowozów, więcej radiowozów, ile radiowozów? To się nie dzieje. Dobra, ale już rozumiem sens brania tej jednej szybkiej fury. No na ucieczkę jest ona przepiękna po prostu i co jest porąbane, jako jedyny uciekam i w ogóle tam się to jara. Jara się, zobaczcie ten dym czarny, który tam jest. Spaliliśmy to. O nie, jakaś blokada chyba. Może być kolczatka, uciekam. Bok. Cholera, teraz jak z dupcy z to Roxwood sensownie. Będziemy mieli przerąbane, dopóki nie wyjedziemy z Roxwood, widzowie. O, cholera, widzowie, zajechał nas prawie. Dobra, już jesteśmy w mieście. To, co może być lekkim problemem, ale dobra, jesteśmy. Wymijamy ich na razie, sensownie. Okej. Co to jest, widzowie, za most? Ja go nie znam. Ej, próbuję skakać, próbuję skakać. Cholera. Nie! O nie! O nie! Uratował mnie! Uratował mnie! Uratował mnie ten policjant! Jadę, widzowie. Ale gówno zrobiłem! Helikopter mamy nad nami jeszcze, okej, to nie jest kolorowo. Mm, myślę, co by tutaj zrobić, ale jest naprawdę ciężko. Chociaż o tyle dobrze, że ta fura jest naprawdę dobra. Więc w prostej linii będę w miarę co mógł im uciekać. To jest, to, to jest most! To jest most! Trzeba zdupcać mostem! Jadą za mną i tak? Widzę blokadę już, widzę blokadę, widzę blokadę, widzowie. Pytanie, czy przebiję przez tą blokadę. Chyba nie przebiję. Cholera. Chyba nie przebiję. Spierdzielam do wody. Widzowie, zdupcam! Ja żyję, ja żyję, ja żyję. Dobijam policjanta, dobijam kolejnego. Policja, policja, patrzcie ile policji! O cholera, o cholera, o cholera, o cholera. Do wody, do wody, nurkuję do wody, nurkuję do wody, nurkuję do wody. Ja pierdzielę, jakie close gówno! Zdupcam w ogóle w wodzie. Ja mam to w dupie, widzowie. Zdupcam w wodzie, płynę nawet jakbym miał płynąć do Los Santos. I tak zrobię. Zobaczcie, to oni na brzegu szukają gdzieś tam. Zarąbiś się, uciekam. Chyba wolna, chyba wolna droga. Widzowie, pora chyba wyjść już z wody. Definitywnie, no. Przepłynąłem duży dystans w miarę, żeby nie gonili mnie. Więc miejmy nadzieję, że to chociaż będzie miało sens. Buchniemy jakąś furę z ulicy i widzowie, mamy jakąś już. Byle jaką furę potrzeba nam. Banshee może być. I jedziemy jak najszybciej na osiedle. Musimy poinformować o tym, co się stało. No okej, moi drodzy, już jesteśmy i zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Mało już osób zostało na zewnątrz. Gdzie jest szefu? Ha? Gdzie, widziałeś szefa gdzieś?
W tym, na osiedlu jest, z tyłu.
Y, w, w domu jest, no.
Okej. Szef?
O, jesteś w końcu. Co, cały dzień na ciebie czekałem.
Yy, trzech naszych nie żyje i cała plantacja spalona i policja mnie szuka po całym Roxwood.
Jak ku... trzech naszych nie żyje?
<laughs> Widzowie.
To miała być szybka robota.
Ta, było ich tam około dwunastu, ponad. Cztery auta czy sześć aut.
Jak jakaś mafia albo cholera wie co.
Zawiodłeś mnie teraz, wiesz o tym.
Ale co miałem zrobić? Sam wystrzelałem z pięciu.
Mogłeś się, mogłeś jeszcze wycofać, nie musiałeś ich skazywać na śmierć.
Ale dopięliśmy celu.
Słuchaj, moi ludzie nie żyją. Muszę się, muszę się przespać i pomyśleć, co z tą zrobić.
A jaka robota?
Jaka robota? Słuchaj, musisz spalić wanilę.
Tak? Teraz jest podpalenie dopiero. Dobra, w takim razie zajmę się.
Mhm. Musisz spalić wanilę.
Dobra.
Udowodnij mi tym samym, że zasługujesz na to, żeby tu być.
Okej. Okay. Widzowie, druga robota podpalająca w tym kurczę dniu. Biorę kogoś ze sobą. Jedziesz, stary, ze mną? Twój wóz?
Dobra, może być to kolegi, kuzyna.
Pojedziemy z, pojedziemy z wozem kuzyna. Dobra, widzowie, jedziemy na wanilę jak najszybciej. No najgorsze jest to, że tak jak powiedział nam ten O G, straciliśmy dużo ludzi. Widzowie, dobra, zobaczymy, co będzie na tej wanilii. Miejmy nadzieję, że nie będzie takiego dymu. Myślisz, że będzie dym na tej wanilii? Masz broń?
Może być, bo posiadam.
A czemu może być?
Y, tu ballasy mają z nimi zgodę. Pilnują ich tego.
Balasy mają z nimi zgodę, widzowie, dobra. To ja już chyba wiem, co trzeba będzie zrobić. Czyżby z grubym? Z grubym? No myślę, że z grubym takim zapowiedzeniem można tam wejść. Chcesz wejść bez broni, zobaczyć teren?
Mogę wejść, ci powiem.
Chodź, chodź. Okej, widzowie, w razie czego będziemy tutaj obstawiać.
Synku! Synek!
Oho, tam coś gadają.
Ballasy w środku. I Alfons Ballas.
Synku!
E.
Bum, synku! I mamy drugiego, to było piękne! Widzowie, balasy pierdzielone!
Co się dzieje? Cholera!
Na ziemię się kłaść, balasy! Cholera, ale akcja teraz jest. Tu jest z tego za okienka, ale dostał! Piękne to było! Dobra. Hop, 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 tam ktoś biega. Wszystkich wystrzelaj, wrzucam mołotowa. O cholera, widzowie, podpaliłem się prawie. Ja pierdzielę. Tu gościowi mołotowa rzucam! Pal się, gnoju! Palić się! Wszystkich, kurczę, spalimy! Widzowie, nie! Kobitki normalnie dostają od nas. No ale trudno, też były w tym biznesie. Uciekaj, stary, uciekaj, uciekaj! Policja, policja, policja!
Uciekaj szybko, policja.
O cholera, widzowie, policman! Rozwalamy policjanta! O nie, jest ich bardzo dużo tutaj. Jest ich bardzo dużo. Siadaj, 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 siadaj!
Uciekaj.
Spierdzielam, spierdzielam! O nie, widzowie, ale dostajemy w czapę. Ale kolejna akcja z zadymą. Ja pierdzielę, to wyglądało przepięknie. Wjechaliśmy tam z pompą. No wiedziałem, że to odda ta broń. Chyba...
Chyba już nikt tam nie został, ale...
No na pewno nie. O cholera, właśnie chciałem im tu uciec, ale nie fart. Słuchaj, wal do nich, jak będą blisko, okej?
Dobra, dobra.
Okej, mam nadzieję, że nasz kurczy ziomek ogarnie swoją robotę, jaką ma robić. Jadą za nami, nadal jadą za nami. Widzę jeden radiowóz. Blisko, niedaleko!
Ale trafię, trafię. Lubię tak strzelać na oślep.
Trafię, trafię. <laughs> Dobra, patrzcie teraz to. Akcja krzak. Nie wal teraz, nie wal. Ja nie wiem, czy oni mnie widzą. Widzą mnie?
Widzą nas chyba.
Chyba na nic, wal. E, uderzymy teraz tutaj w prawo i w lewo. Raczej powinniśmy być teraz po tym bezpieczni. Nie, coś za nami Unmarket jakiś jedzie. Musicie się go pozbyć. Ta, widzowie, Unmarket nas cały czas śledził. O cholera.
To Ballas chyba, mają takie auta.
Ballas za nami jedzie?
Bardzo możliwe.
Oj, widzowie, tak, bo coś do nas wali. Ja pierdzielę, ale porąbany odcinek.
Ustawili się na nas.
Tu, skok!
Uciekaj.
Spierdzielam, ży życz mi, chłopie, szczęścia.
Zrobili na nas zasadzkę.
O nie, rozdupcyłem furę.
Pojedzie to jeszcze?
Nie, nie wiem, nie wiem, chyba nie. Uciekamy. Oj, widzowie, dobra, to ta akcja była naprawdę mocarna. Ale chyba jesteśmy wolni, dobra, wracamy na osiedle. Dobra, stary, trzeba zobaczyć, co jest grane tutaj. Yo, szefo?
Tak, widziałem, co żeście narobili.
Słuchaj, wszystko, wszystko, wszystko udane, cała wanila spłonęła.
Słuchaj, taka zadyma. No ale powiem ci, podoba mi się to.
Taj, nie straciliśmy nikogo. Co teraz?
Co teraz? Chodź, musimy to mówić w środku, nie każdy może to wiedzieć.
No. Okej, widzowie, pogadajmy z nim, a ja zaraz wam to pokażę. A, okej, ogół sytuacji znam, ale jeszcze musisz mi przewinąć szczegóły.
No.
O, widzowie, zobaczcie, ile gadaliśmy, już jest noc, w sensie po nocy.
No tak, tak jak ci mówiłem. Pewna szycha powiedziała mi, że dzisiaj jest wywóz pieniędzy z banku w Paleto, a że ja lubię pieniądze i szykuje się łatwa akcja, to stwierdziłem, że trzeba z tego skorzystać.
Dobra, dobra, kumam to, co mówisz, ale...
I tak, e, sprowadziłem parę roski- rosyjskich kamizelek na tą robotę, jakieś kałasznikowy.
Mhm. Okej. Czy jest sprzętu, jest sprzętu, czyli mówisz, że...
I jest sprzętu. Jest sprzętu i wieczorem będziemy zarobieni jak nigdy.
Dobra, dobra. Dobra, dobra, to zbierz mi chłopaków i jedziemy.
Oczywiście.
Dobra, widzowie, w takim razie, no co, będziemy zaraz jechać do Paleto, a ja awansowałem kolejny raz. Zobaczcie teraz, jak się zmieniam. Moi drodzy, zobaczcie, jak wyglądam. W kamizelce mam kanister, granat, rewolwer ciężki. Dodatkowo jest mocno ogólnie. Dobra, w takim razie co, jedziemy?
Oczywiście.
Dawajcie. No i co, no jedziemy pewnie jednym autem, balerkiem. Kurczę, widzowie, ale to będzie wyglądać porąbanie. Ja już się nie mogę doczekać. Pewnie jak tam dojedziemy, będzie piętnasta jakaś. Okej, widzowie, zobaczcie, jak wygląda nasza fura. No, jedziemy konkretnie i widzimy się już na, raczej na miejscu. Okej, widzowie, właśnie podjeżdżamy już pod bank, więc myślę, że warto zapytać naszą ekipę, co planujemy. Co planujemy? Wjeżdżamy tam na grubej po prostu?
Ja... Tak, ja mam, ja mam miny, pot- potrzebuję, abyście mnie kryli.
Na grubej. Wszyscy na kolana, a my kroimy siano.
Jest ciężarówka, chcemy przejąć tą ciężarówkę?
Myślę, że tak.
Szefie, co myślisz?
Ja wsiądę do ciężarówki.
Najbardziej opancerzona jest.
Dobra, widzowie. Tu jest gość, tu jest grubzex.
Wszyscy gleba, gleba, gleba!
Gleba, gleba.
O cholera, muszę im pomóc. Do banku jak najszybciej, do banku, gnoju!
Do banku, do banku. Chodź do banku.
Okej, musimy teraz bank zająć. Do banku, wszyscy na glebę w banku!
Ja chcę mieć pieniądze na dzisiaj.
Gleba, gleba, gleba!
Gleba, gleba,
To jest napad!
Kur...
gleba.
Szybko! Kładź się!
Czekaj, do
O cholera, widzowie, co jest grane z szefem? Co, miałeś kogoś tam?
Tak, tak to był.
O cholera, widzowie, rozwalili go. Rozwalili nasze O G. Zmiana na pompę. Szybko! Cholera, mamy go. Dobra, zarąbiście. Kolejny był ukryty. Widzowie, kamizelka mi się zrzuciła. Co jest grane? Muszę ją założyć. Założymy ją od O G. Dobra, widzowie, mam kamizelkę od naszego szefa. Cholera, policja do nas wali. Co jest grane? Chłopaki, jesteście tutaj? Nie ruszę się. Stań, stań przed drzwiami, stań przed drzwiami. Ej, nie uda nam się chyba zabrać siana. Gdzie są chłopaki? Wszyscy zakładnicy pod ściany. Ty też stawaj pod ściany, gnoju. Cholera, widzowie. Granaty rzucili.
Nie!
Poumierają zakładnicy w takim razie. Ja będę musiał jakoś stąd wyjść. Cholera, słotowców jest dużo strasznie. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Widzowie, jest lipa straszna, nie wiem, co zrobić. Tak mnie ładują. Gdzie nasi ludzie są? Czy oni mnie zostawili? Mam jakąś szansę, żeby stąd wyjść w ogóle? Stary, masz łup! Masz łup!
Mam, mam. Wysadziłem wszystko.
Uważaj, uważaj!
Możemy wychodzić.
Dobra, dobra, ja wyjdę z jednym zakładnikiem. Ty, bankier, do mnie, dawaj, dawaj, do mnie, do mnie, do mnie. Ra- zadusił się gazem.
Rzucić granat?
Rzuć, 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 rzuć! Ja też, widzowie, rzucam, mam granaty. O cholera, rzuciłem w banku. O cholera, rzuciłem przy sobie!
O nie. A.
Nie, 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 proszę, proszę, nie wysadź mnie. Nie wysadziło mnie.
Pusto na zewnątrz, uciekajmy.
Rzuć, rzuć, rzuć! Tak, wychodzimy. Pierdzielamy, uważaj, słotowiec strzela do ciebie. O cholera, widzowie.
Musimy go rozwalić. Co z naszym ziomkiem? Nie wiem. Zabieram furę, zabieram furę, zabieram furę.
Jedź beze mnie. Jedź beze...
Jadę, jadę, co? Nie, wsiadaj, wsiadaj! Stary! Widzowie, on pobiegł gdzieś. Wsiadaj, wsiadaj! Cholera, już wjeżdża mi tutaj fura.
Uciekaj.
Uciekamy, widzowie, uciekamy. O nie, o nie, przestrzelili mi oponę. Głowa nisko. O nie, widzowie, on oberwie.
<laughs>
O cholera, mój ziomek nie żyje. Widzowie, zostałem sam, zostałem sam totalnie z całego banku. Czy to jest koniec tego odcinka? Widzowie, on mógłby się skończyć już o wiele szybciej, gdyby nie to, że moi ludzie po prostu wzięli ogień na siebie. Ja jadę w ogóle bez opon, więc no zarąbisty pościg ogólnie wyjdzie. Mam pomysł, jest jeden policjant. Przejmiemy radiowóz. O ja pierdzielę, nie udało mi się. Widzowie, ten odcinek się w tym momencie kończy. Zostaw łapę w górę i suba. Ja dziękuję ci bardzo, ja byłem Dzik i witamy się w kolejnym odcinku za dwa dni.